Det er da meldingsbøkene til Eirik da, som du fant.
Dzienniczek szkolny Eirika. Znalazłaś go parę dni temu. Tak.
Kom over her en dag.
Ja. Kan Eirik få være inne i frikvarterene?
Czy Eirik może nie wychodzić podczas przerw?
Han har et brudd i venstre arm.
Ma złamaną lewą rękę.
Det husker jeg.
Pamiętam to.
Eirik var borte fra skolen i går da han måtte på legevakten for vrikket ankel.
Eirik nie przyszedł wczoraj do szkoły, skręcił kostkę. Czy przez tydzień może nie wychodzić podczas przerw i nie chodzić na W F, dopóki nosi opatrunek?
Kan han få være inne i frikvarterene en ukes tid, og også, og også slippe gym mens han går med bandasjen? Vi måtte <laughs> Eirik har vondt i den høyre hånden etter fotballtreningen i går ettermiddag.
Eirik na wczorajszym treningu piłkarskim uszkodził sobie prawą dłoń, dlatego nie odrobił lekcji z norweskiego.
Han har derfor ikke fått skrevet norskleksene sin.
Det er klassebilde, ja.
Zdjęcie klasowe Eirika.
Klassebilde av Eirik. Kjenner du han igjen?
Poznajesz go?
Er det han?
Ja, tenk det er han.
To on? Nie do wiary.
Han var vel en sånn liten A D H D-gutt, har jeg fått inntrykk av.
Wydawało się, że ma A D H D.
Ja. Du måtte følge med han, liksom.
Trzeba go było pilnować.
Du var aldri sikker på hva han, hva dagen kunne bringe, liksom.
Nigdy nie było wiadomo, co wymyśli danego dnia.
<laughs>